Dzięcioł i drzewo. Na skraju lasu rósł stary, dumny dąb. Codziennie chwalił się swoją koroną i mocnym pniem. Nie potrzebuję niczyjej pomocy, myślał z zadowoleniem. Pewnego ranka na jego korze przysiadł dzięcioł. Czerwony czubek, błyszczące oczy, dziób jak młotek. Zbliżył się do pnia i zapukał. Tok, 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 tok. Dąb aż drgnął. Hej, co ty robisz? Zagrzmiał. Słyszę, że w twoim drewnie coś chrobocze. Odparł dzięcioł. Sprawdzam. Nie waż się mnie kłuć, oburzył się dąb. To boli. Dzięcioł wzbił się wyżej, ale wrócił po chwili. Tok, tok, tok. Przestań, wołał dąb. Niszczy mi urodę. Wiewiórka, sroka i wiatr śmiały się z dzięcioła. Denerwuje biedne drzewo, cy, mówili. Ale ptak nie zwracał uwagi. Pracował cierpliwie, wydziobując z pnia larwy i korniki, które żerowały pod korą. Jeszcze kilka i będzie po sprawie. Mruczał cicho. Dąb nie chciał słuchać. Bolało go każde uderzenie. Aż w końcu po kilku tygodniach przyszła burza. Wiatr szarpał drzewami, deszcz lał jak z wiadra. Gdy wszystko ucichło, dąb poczuł ulgę. W miejscach, gdzie dzięcioł kuł najmocniej, nie było już bólu ani swędzenia. Pień oddychał. Następnego dnia dzięcioł wrócił. Widzisz? Powiedział. Larwy, które cię jadły, zniknęły. Twoje drewno znów żyje. Dąb milczał zawstydzony. Myślałem, że mnie ranisz, wyszeptał. A ty mnie leczyłeś. Dzięcioł się uśmiechnął. Czasem pomoc boli, ale to ból, który przynosi życie. Od tej pory dzięcioł miał w dębie swoją dziuplę. W niej schronienie przed deszczem, a dąb zyskał przyjaciela i obrońcę. Wiewiórka, sroka i wiatr też zrozumieli, że nie każdy dźwięk jest zły. Kiedy dzięcioł znów zapukał, tok, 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 dąb już się nie gniewał. Pukaj, przyjacielu, szumiał liśćmi. Wolę twój dziób niż szept korników. I odtąd, gdy wiatr niósł echo uderzeń dzięcioła, las wiedział, że to nie ból, lecz muzyka leczenia. Morał: czasem pomoc wygląda jak ból. To, co dziś rani, może jutro ocalić.